Witajcie kochani. Dziś jesteśmy w Leżajsku, miejscu takim, o którym na pewno każdy z Was słyszał, gdyż jest to dość popularne miejsce na Podkarpaciu. Byliśmy tu już wielokrotnie, jednak od dłuższego czasu nas tu nie było, więc postanowiliśmy sobie taki krótki wyjeździk zrobić i właśnie przyjechać tutaj do Leżajska, głównie tutaj do bazyliki, gdyż Leżajsk słynie z tej bazyliki. Klasztor tutaj znajduje się ojców Bernardynów. I co? W tej bazylice mamy głównie takie słynne organy. I tutaj w ciągu roku przybywa bardzo, bardzo wiele pielgrzymek. Jest środek tygodnia, więc na pewno będzie bardzo mało ludzi. Także zabieramy się za zwiedzańko. A któż to z nami pierwszy raz jest w Leżajsku? <laughs> Cześć, słoneczko! Zwarta i gotowa do zwiedzania. Tak!
Tutaj na tym placu, jak przychodzą pielgrzymki, to nie ma w ogóle miejsca. Tyle jest zawsze ludzi, zwłaszcza w sierpniu. Sierpień jest takim najbardziej miesiącem pielgrzymkowym i wtedy tutaj jest full, full, full. Ludzie siedzą wszędzie. Na ławkach, na trawie, na kostce. Każdy właśnie tutaj przychodzi z jakąś swoją prośbą do bazyliki. Oczywiście będąc w Leżajsku i tutaj przy bazylice, koniecznie trzeba pójść na tak zwane dróżki, które są przy każdym takim właśnie miejscu świętym. Dróżki, czyli tak zwane stacje drogi krzyżowej, stacje Różańca Świętego. Można sobie tutaj pochodzić po tym lesie. Jest bardzo, bardzo przyjemnie, zwłaszcza w lecie. Także my oczywiście też idziemy. Nasze słoneczko zaczęło już chyba odmawiać sobie stację albo różaniec, bo zaczyna sobie śpiewać. I jedziemy.
Jak widzicie, już komuś coś musiało przeszkadzać i już sprayem jest wymazane.
No, jak widzicie, bardzo przyjemnie. My nie idziemy za kolejnością, bo wiadomo, z Oliwcią. Ale tak chcemy przejść i pokazać. Jakby ktoś chciał w Leżajsku przenocować, to jak widzicie, zaraz tutaj koło kościoła jest dom pielgrzyma. Żeby nie było. Tuż obok bazyliki jest ten Festiwal Kultury Chrześcijańskiej.
No i jest tutaj taka kawiarnia, która wygląda dość zachęcająco.
Fok Cafe.
Tak. Tutaj jest wejście właśnie od strony bazyliki, ale od strony ulicy widzieliśmy, że na zewnątrz jest super. Huśtawki dla dzieci, dla dorosłych jakieś fajne pufy żeby sobie usiąść, wypić kawkę. No i taką mieliśmy ochotę. Ale niestety co? Otwarcie jest dopiero od 16.
Nawet nie, bo tu macie napisane, że jest, o.
Od 16
A tak, od 16 do... I to bo miało być do 20, ale i to nawet jest skrócone, także jak przyjedziecie tutaj, nie wiem, o 9, o 10 rano, tak jak my, no to sorry.
do 18.
Natknęliśmy się na samochód. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, ale jest to Apple Maps. Także, no nie wiedziałem, że nawet w Leżajsku będą mapy Apple'a aktualizowane. Szukaliśmy jeszcze jakiejś cukierni, lodziarni tutaj dookoła bazyliki, ale no niestety albo my nie umiemy znaleźć, albo po prostu tego nie ma. Obok zaraz jak wychodzicie jest pizzeria, ale to może niekoniecznie. Także teraz czekamy, aż się Oliwcia obudzi. Karmionko i pewnie będziemy wracać.
Bo no, nie za bardzo nam się uśmiecha na rynek jechać, bo wózkiem to jest za daleko. Pakować do auta też jest kłopot, bo śpi, więc się obudzi. Także pozostaje nam tylko czekać, aż się przebudzi. Olisia.